Przyklewo. Poprosiłem w tej chwili trenera naszej drużyny, Baszty, pana Kazimierza Dankiewicza, na gorąco, aby wytypował, kto dzisiaj zwycięży i jaki będzie wynik i kto strzeli bramkę.
No, jako opiekun drużyny <laughs> zawsze jestem po swojej stronie, a więc powinni moi chłopcy wygrać dzisiejszy mecz. Jest to zakończenie rundy jesiennej. No, w tej rundzie nie bardzo nam się wiodło z tego względu, że zespół jest bardzo młody, a po drugie zajęcia treningowe odbywają się różnie, bo z tych względów, że część ludzi pracuje, część chodzi do szkoły, nawet mają zajęcie po obiedzie. Niektórzy nawet dojeżdżają wyłącznie na mecze, jak studenci, których mam trzech studentów na Uniwersytecie Gdańskim, jeden jest w technikum w Kościerzynie, a więc zespół po prostu gra piłkę spontaniczną.
Wiemy, że już ostatni mecz jest w rundzie jesiennej. Na jakim miejscu nasza drużyna zajmuje miejsce w tabeli?
W tej chwili plasujemy się w środku, konkretnie 9., 10. miejsce. Mam nadzieję, że w rundzie wiosennej zawsze lepiej gramy i staramy się po prostu zostać w tej lidze, mimo że zespół jest bardzo młody, przeciętny wiek 21,5 roku. <laughs>
Jaki jest dorobek w tej chwili bramkowy naszej drużyny?
To znaczy, jeżeli chodzi, mamy
Po rundzie jesiennej.
po rundzie jesiennej, jeżeli chodzi o bramki, mamy po prostu minus 6 bramek w stosunku do strzelonych.
Ale jeszcze nie usłyszeliśmy od pana wyniku dzisiejszego meczu.
Aha, no myślę, że żeby nie zapeszać, powinniśmy co najmniej jedną bramką wygrać.
Może jeszcze przedstawi pan skład naszego zespołu, jak dzisiaj drużyna gra.
To znaczy,
Kto jest kapitanem, kto bramkarzem i poszczególnych zawodników może.
kapitan jest Rysiek Mozelewski, który właściwie powinien grać pierwsze skrzypce dzisiaj, a jeżeli chodzi o ustawienie dzisiaj, to na bramce jest Dacz Tomek, w obronie <clears throat> Cezary Kołakowski, Zborowski, Adaś, Windak Jacek, Stoltman Ireneusz, jeżeli chodzi o tyły. Rozgrywające zawodnicy to Sokołanko, Mirosław, Łojek, Mariusz, Taras, Tomek,
W tej chwili była wspaniała akcja, dlatego trener tutaj odwrócił głowę w kierunku boiska <laughs> i pozostałych zawodników,
Grzegorz, Szymczewski Grzegorz, Pięta, Wojciech, najmłodszy zawodnik, 15-letni, no, wprowadza się dosyć tak dobrze do zespołu. To by byli chyba wszyscy zawodnicy, którzy w tej chwili
którzy grają dzisiaj. Panie
jako pierwsza jedenastka.
Kazimierzu, kto w tej chwili z tych piłkarzy, których pan wymienił, jest najlepszy na boisku i kto po rundzie jesiennej w tej chwili no, prowadzi jako lider w bramkach?
To znaczy nie mogę w tej chwili powiedzieć, bo
Czy jest w ogóle taki zawodnik, który strzelił najwięcej bramek?
to znaczy lidera konkretnie nie mamy. Strzelają bramki w zasadzie wszyscy, którzy grają w polu aktualnie.
Myślę, że za chwilę zaprosimy Państwa na krótką relację z tego spotkania i po spotkaniu, już po meczu, na gorąco, później następny wywiad z panem trenerem. Dziękuję bardzo. Ja wiem.
W tej chwili strzelił bramkę
Proszę Państwa, w tej chwili no, zadowolenie w naszym zespole, jak i również wśród kibiców. Otóż w tej chwili Taras Tomek strzelił pierwszą bramkę dla Baszty.
Taras Tomek.
Panie Kazimierzu, rozmawiam w tej chwili z panem Kazimierzem Marciniakiem, seniorem naszego piłkarstwa, seniorem naszego sportu bytowskiego. Panie Kazimierzu, jaki wynik dzisiaj będzie po meczu?
Nie jestem pewny, ale uważam, że wygramy go.
W jakim stosunku?
2-1, 3-2, coś takiego.
Powinniśmy wygrać. Oczywiście to zwycięstwo no, bardzo nam jest potrzebne.
Wskazywało to na to, że oni są daleko za nami, nie? Mają tylko 6 punktów wszystkiego. Chociaż jeszcze drugie jest to, że oni wygrali u siebie teraz z Pogonią Lębork 3-2. To jest też duży pojęcie.
Panie Kazimierzu, jak Brda Przechlewo w tej chwili stoi w tabeli? Na jakim miejscu i czy są lepsi od nas?
Nie są z tyłu za nami, oni są na trzecim miejscu z końca.
A także w zasadzie no, też im potrzebne zwycięstwo, też by chcieli utrzymać się w lidze, z tym, że no, dopiero to okaże się po rundzie wiosennej.
My gdybyśmy wygrali ten mecz, to się przesuniemy o jedno miejsce naprzód, dlatego że miniemy Poloneza, który jest przed nami jednym punktem, ale oni dzisiaj grają w Czuchowie z Piastem, także tam pewne jest przegrane dla nich.
Pięknie, dziękuję bardzo, spotkamy się po meczu.
Dziękuję, do widzenia.
Panie Karnicki, kolejna znana postać wśród naszego piłkarstwa bytowskiego, pan Czesław Karnicki, trener drużyny juniorów Baszty Bytów. Jaka w tej chwili, wiemy, że padła już pierwsza bramka, ale jaki wynik typuje pan podczas tego meczu?
3-1, 3-0, taki wynik.
3-1, 3-0 oczywiście dla naszego zespołu. Wiem, że również po tym meczu rozgrywa pan kolejne spotkanie z juniorami, też z Brdą Przechlewo. Jak pan no, w tej chwili Prognozuje również swoją drużynę.
No również mam nadzieję, że zwycięstwo będzie również jak u seniorów. Z tym, że no są kłopoty kadrowe. Mam kilku chorych zawodników młodszych, nie? Także dzisiaj
Ale na pewno wyjdziecie, będziecie grać.
grać będziemy, no i mam nadzieję, że wygramy.
Może Państwu przedstawimy, na którym miejscu w tej chwili znajdujecie się w tabeli.
Gdzieś siódme, ósme miejsce zajmujemy.
Aha, także no w zasadzie w środku tabeli.
Młodzi również zawodnicy, przeważnie 75, który jeszcze będzie z 2 lata grał ten sam skład. Mamy nadzieję, że doszlifują się w przyszłości i będą stanowiły trzon seniorów w przyszłości.
Może poprosimy pana w tej chwili o wymienienie kilku nazwisk, ewentualnie całego zespołu, jeżeli pan pamięta, bo wiadomo, no lepiej byłoby odczytać z protokołu, ale jeżeli pan pamięta wszystkich tych najlepszych swoich zawodników, bardzo byśmy prosili. Ci, którzy zagrają, ewentualnie grali w całych rozgrywkach ligowych i ci, którzy są no najlepsi w naszych juniorach.
Jeżeli chodzi o juniorów, to wyróżniającymi się zawodnikami są w obronie stoper Sołtysiak Tomasz, w napadzie Kirdzik Sławomir, który najwięcej bramek strzelił dotychczas, prowadzi bardzo dużo, przeważnie po 3-4 strzela w meczu sam. Żukowski, później jest w pomocy Ignatowicz, zapowiadający się dobry zawodnik, no ale chłopacy jeszcze brak mają po prostu techniki. Nie mamy piłek, po prostu swoje piłki przynoszą i to jest po prostu brak ich techniczny.
No
Zespołowo, biegowo gramy, ale nad techniką jeszcze musimy popracować.
również borykacie się ze sprzętem technicznym, tak?
Tym również tak jest. Mamy jedne koszulki, po prostu już chyba trzeci sezon. No dzisiaj akurat słyszę, że niebieskie koszulki mają takie jak my i będziemy musieli od seniorów chyba pożyczyć. Nie?
Pięknie, dziękujemy serdecznie i życzymy oczywiście utrzymania się w lidze i jak najlepszych osiągnięć w rozgrywkach sportowych. Dziękuję bardzo. Naszych juniorów drużyny Baszty Bytów, którzy czekają na swój mecz, który odbędzie się po meczu seniorów. Może na gorąco, jaki wynik dzisiejszego spotkania w tej chwili seniorów? Proszę bardzo, czy macie swój typ?
3-0 dla Baszty.
3-0 dla was.
Trudno powiedzieć, to zależy od pogody, wiadomo, nie? Ale myślę,
No, pogoda na pewno jest no jaka jest. Jeżeli nie jest to piłkarska, jest bardzo jesienna, późno, zimno. No na pewno to wpływa ujemnie na wynik meczu i na w ogóle stan rozgrywanego meczu. No ale wynik, twój typ?
wygrany.
Wygrany mecz, tak?
2-1 dla Baszty.
No to samo co kolega 2-1 dla Baszty.
Wiem, że będziecie grać dosłownie za godzinę wy. Jakie wasze szanse są w następnym spotkaniu? W tym ostatnim.
Do przodu dzisiaj.
Jeżeli sędzia chyba nie odwoła tego meczu, no bo takie warunki, tak jak było ostatnio, no to nie wiadomo, co będzie.
Czy może w tych warunkach sędzia zadecydować, że mecz się może nie odbyć, jako mecz ostatni w waszych rozgrywkach?
No może, że tak samo jak byli teraz na wyjeździe, tak samo może odwołać i oni by też do nas przyjechali. No bo na drugi raz, nie?
Jeżeli sędzia nie odwoła, jaki wynik waszego meczu będzie?
No myślę, że wygramy.
Ale no dokładnie, dokładnie ile? 2-1, 3-0, 5-0?
4-0 byśmy chcieli.
4-0, tak? Ostatni wasz najlepszy mecz i najlepszy wynik w rundzie jesiennej.
6-1.
Ze Sławą.
6-0.
Tęczą. 6-0 z Tęczą u siebie.
U nas tutaj w Bytowie, tak? Pięknie, dziękujemy bardzo. W tym meczu, proszę Państwa, nie wystąpi Jarek Łoza. Dlaczego nie gra w tym meczu?
Nie gram, ponieważ pauzuję za 3 żółte kartki, które otrzymałem. Ostatnio jedną otrzymałem w Polonezie Bobrowniki. Możliwe, że mnie trener wystawi, to jest może głupie, ale na lewo. Nie wiadomo jeszcze. Jeżeli ktoś akurat zachoruje.
No, raczej nie powinien, tak?
Nie powinien, ale jeżeli, bo w tej chwili mamy tylko 11 zawodników, jeżeli któremuś coś się stanie, trener będzie uważał, że mogę wejść, no to mnie wpuści.
Ale no wiem, że jesteś dobrym zawodnikiem, dobrze grasz, także jesteś no, potrzebny zespołowi. Jak oceniasz szanse naszej drużyny w dzisiejszym meczu?
Powinni spokojnie to wygrać. Jeżeli w drugiej połowie, jeżeli ten wynik się utrzyma, w drugiej połowie strzelą na początku pierwszą bramkę, to powinni spokojnie wygrać. Jeżeli odpuszczą i dadzą grać drużynie w brdy, to może być właśnie źle. Tak przeważnie jest z naszą drużyną, że w drugiej połowie odpuszczają.
Jarek, jak oceniasz sezon jesienny naszych rozgrywek?
Sezon jesienny jest zawsze naszym najgorszym, zawsze najgorzej gramy, ponieważ mamy źle, znaczy źle, nie tyle źle, tylko że to jest w czasie wakacji nie mam, źle przepracujemy przygotowania i ponieważ nie ma ludzi, oni, to wiadomo, wakacje, to tam ktoś wyjedzie, to tamto i nie jest tak jak na przykład w zimę. W zimę to jest treningi mamy, chociaż każdy chce chodzić, śnieg tego i wiadomo, wytrzymałość, to wszystko to i to później na wiosnę wychodzi. Zawsze nam się lepiej gra, wiadomo.
W tej chwili bramkę pierwszą dla Baszty strzelił Taras. Kto następną strzeli?
Następną?
Jeżeli typuję, że oczywiście my wygramy.
Przypuszczam,
No ciebie nie ma na boisku, to na pewno ty nie strzelisz, ale <laughs> kto następny?
że Mariusz Łojek.
Mariusz Łojek, tak? No czekamy, zobaczymy. Dziękuję bardzo.
I proszę Państwa, byliśmy świadkami strzelenia czwartej bramki dla drużyny Przechlewa. Brta Przechlewo w tej chwili w drugiej części spotkania prowadzi 4-2. Pogoda niesamowita, ciągle pada deszcz, boisko bardzo grząskie, w związku z tym zawodnicy mają bardzo ciężko i utrudnioną sprawę poruszania się po boisku. Być może to wpłynęło, na pewno wpłynęło na wynik tego spotkania. Przypominam Państwu, że drużyna Baszty gra w strojach czerwono-białych, natomiast Przechlewo w żółto-czerwonych. Stroje już są bardzo brudne. Jest no, niesamowity wysiłek zawodników.
Nie muszę ukrywać, że liczyliśmy na zwycięstwo. No, prognozy były całkiem inne niż w tej chwili jakie to, co się dzieje na boisku. Sytuacja bardzo się zmieniła na niekorzyść oczywiście naszego zespołu. Ale jak to w piłkarstwie jest, w dalszym ciągu mecz trwa, dlatego też jeszcze no, miejmy nadzieję, że nasza drużyna co najmniej zremisuje w tym spotkaniu. Się zdarza, że w takiej pogodzie pada tyle bramek na meczu piłkarskim. W tej chwili już jest 4-3 dla Przechlewa. W dalszym ciągu nasza drużyna przegrywa. No spytam się w tej chwili obsługi medycznej na dzisiejszym spotkaniu, jak pan typuje wynik tego spotkania?
Co można powiedzieć o meczu, więc wynik...
Jaki wynik w tej chwili? Czy jeszcze zdążymy zremisować ewentualnie, czy wygramy to spotkanie? Jeszcze jest taka szansa.
No, szansa jest zawsze, do końca meczu trzeba się zawsze bynajmniej choć łudzić, ale warunki są tak ciężkie na boisku i zawodnicy są tak zmęczeni, że no trudno powiedzieć, raczej chyba wynik się nie zmieni.
Raczej się wynik nie zmieni, zostałoby 4-3 do zakończenia spotkania, tak? W tej chwili panowie na pewno nie wiecie, jaki czas jest meczu, ile zostało jeszcze do końca.
Mówimy w granicach 5 minut.
Jeszcze 5 minut ewentualnie do zakończenia tego spotkania i no, w dalszym ciągu nasza drużyna w natarciu. Być może, że uda nam się zremisować podczas tego spotkania. Panowie, czy podczas tej pogody mieliście dzisiaj jakieś już zdarzenie, ewentualnie była jakaś kontuzja na meczu?
No więc były takie drobne faule z takimi bólami zawodników, ale nie mieliśmy żadnej interwencji, wszystko przebiega normalnie.
Bardzo dobrze, że no, zawsze jest możliwość taka, że łatwo kontuzję w takiej pogodzie, boisko bardzo śliskie, ciągle, ciągle pada deszcz. No i nie zanosi się na to, żeby przestało, było troszeczkę lepiej z pogodą, a jak i również na boisku. W dalszym ciągu w natarciu nasza drużyna chce zdecydowanie zremisować.
Bo tam tak mam zaparowane, że...
Proszę Państwa, w tej chwili dobiegł końca mecz. Oczywiście drużyna nasza przegrała 4-3 i o kilka refleksji na temat tego spotkania poprosiliśmy Janusza Bielawskiego.
Byłego zawodnika. <laughs>
Bardzo proszę, jak sądzisz, jaki mecz, jak się podobał?
No, ta druga połowa była trochę przegwizdana, przespali 5 minut i takie efekty, no. Jak widać, 3 bramki w ciągu 5 minut stracić, to później ciężko odrobić.
No może miała wpływ na to pogoda.
No i pogoda była i dla jednych, i dla drugich taka sama, także to wiesz.
Tylko zależy od przygotowania, tak? Piłkarskiego i ewentualnie od szczęścia.
Łód szczęścia, a zawsze szczęście sprzyja lepszym.
No wiemy, że to już ostatnie spotkanie w rundzie jesiennej. Co możesz powiedzieć na temat przyszłorocznych rozgrywek, a więc drugiej rundy wiosennej?
Jezus Maria, aż tak daleko nie sięgam, bo jestem takim kibicem od przypadku, także wiesz, to nie ze mną te tematy.
No ale czy szanse mamy utrzymania się w lidze?
Na pewno, kurczę, przy takim trenerze, jakim jest Kaziu Dankiewicz, to tylko.
Na pewno tego sobie życzymy oczywiście i miejmy nadzieję, że runda wiosenna rozpocznie się dla naszej drużyny od zwycięstwa. Osiedlowa Bytów. Chcieliśmy serdecznie pogratulować waszej drużynie za zwycięstwo 4-2 nad zespołem Baszty Bytów. Jak pan ocenia dzisiejsze spotkanie?
No, pod względem gry byliśmy lepsi w pierwszej połowie. No, skuteczność też zawiodła. No i sił brakuje, brycieto brakuje wszystkim zawodnikom.
W tej chwili zdobyliście 2 punkty. Jak w tabeli wyglądacie w tej chwili? Po tym spotkaniu.
Po tym spotkaniu będziemy mieli zdobyte 8 punktów.
To które miejsce w tabeli?
11 miejsce w tabeli, nie?
11 miejsce w tabeli, tak? Znaczy jesteście niżej troszeczkę za Basztą, bo w tej chwili Baszta 10 miejsce, wy 11.
My 11 mamy. Ale co mecz to mamy innych zawodników, nie? Także dzisiaj przyjechaliśmy w 11, jeszcze trener juniorów młodszych musiał grać, nie?
Jak oceniacie swoje szanse na pozostanie w lidze?
No na pewno się utrzymamy, nie? Spaść nie spadniemy.
Zależy to oczywiście od rundy wiosennej i macie nadzieję, że zostaniecie, tak?
Oczywiście.
Także nie po raz ostatni jesteście w Bytowie.
Na pewno nie. <laughs>
Panie, dziękujemy serdecznie.